Pot po dupie cieknie. Ja ledwo żywy. Posprzątałem wszystko na tip-top. Wszyściuteńko. Jeszcze został mi tylko mój pokój, trochę tak, wiecie, do ogarnięcia, bo ja mam, ja mam tu zawsze porządek. Uff. Oko wygląda genialnie. Cieszę się, że jednak ten antybiotyk zaczął działać. Jestem bardzo głodny. Od wczoraj nic nie jadłem. Pokażę wam coś zaraz. Zrobiłem tutaj legowisko dla e, salamandry. E, będzie sobie spała z Hadesikiem. To będzie jej pokój. Ona będzie tu się... Mm, y, będzie teraz tutaj urzędować. Co jest, mordo? Pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Będziecie się śmiać. Jezu, muszę światło zgasić. Szkoda prądu i energii. Więc tak, muszę to wyjąć. Opakowanie pierogów. Kolejne opakowanie domowych pierogów. Kolejne opakowanie pierogów. I, jakby było mało, kolejne. Kilo pierogów ruskich, takich ręcznie robionych, wiejskich, mam dla tej mojej przyjaciółeczki. Ona dawno nie jadła prawdziwych polskich pierogów. Kupiłem ruskie, kupiłem z, jak to się nazywa? Z kapustą, z kapustą i grzybami. Tak, żeby mogła sobie, wiecie co, pokosztować. Ja teraz obskakuję szybko mój pokój, żeby to wszystko już było ready. No i co? Zbieram się do Warszawy. Ja wybrałem się właśnie na, na długi spacer z Hadesem, bo o dziewiętnastej dopiero przyjdzie jego niania i weźmie go na spacer. Nie mogę uwierzyć w to, że jutro już o tej porze będziemy świętować z Sarą i że no, będziemy spędzać ze sobą czas. To jest absurdalnie piękne. Kończę, bo zaczynają panowie kosić. Odezwę się już pewnie, pewnie jak będę w Warszawie. To, co teraz powiem, może być delikatnie kontrowersyjne, ale chyba nie boję się tego powiedzieć. Przechodziłem właśnie koło ogromnego placu zabaw i ja nie słyszałem w ogóle, żeby ktoś tam gadał po polsku.
To jest przerażające. Ja nic nie mam, ale wiecie, do, do tych sytuacji. Gdzie ja mam iść? Chyba tu. Ja nic nie mam do, do tej krzywdy, która się dzieje, ale uważam, że, że już jest trochę lepiej i, i zresztą nieważne. Trochę kontrowersyjne, nie wiem, co wy o tym myślicie, ale po pierwsze muszę sprawdzić, jak dojść. Kończąc tą myśl, jestem przerażony tym coraz bardziej. Jest jakaś dziewczynka szła z ładnym psem. Się uśmiechnęła. Można, można. Ludzie powinni brać przykład z takich zachowań, kiedy od dziecka mamy w sobie empatię. Bardzo szybko mi ta podróż minęła w ogóle. Pewnie dzisiaj nie pójdę spać z podekscytowania. Jestem wieczorem umówiony na rozmowę z Sarą. Pewnie będziemy gawędzić, dopóki ona nie, nie będzie jechała mm, gdzie? Na lotnisko. Co można robić w Warszawie o godzinie dwudziestej, jak nie chodzić w y, centrum handlowym?
Mm.
Byliśmy, byliśmy sobie na ciastku z wróżbą i mi wyszło, że jest we mnie żwawy duch i duża fantazja w tobie. Jesteś interesującą i atrakcyjną osobą. Tak, tak. Idziemy teraz po żarcie. Naszła nas, naszła nas faza, żeby coś ofrygać. To ciastko i tak miało wystarczającą ilość kalorii.
Mhm. Minus dziesięć, tak.
To jest wejście?
Minus dziesięć. Musimy kosz, jakiś ten koszyk wziąć.
Po co? Który zapach bierzesz? Z blondyną?
Może lama.
<laughs> Nie. Nie. Ja jestem bardziej za tym niedźwiedziem i jemu łapy wsadzasz w te dziury takie.
Nie, bo to jest oszustwo.
<laughs> Zobacz. Myślisz, że to tak działa, czy to jest oszustwo?
Nie, to jest oszustwo. Wszystko to jest oszustwo.
<laughs> Cały świat jest spekulacją.
Dokładnie tak. Różowy? Taki, taki podobny do mnie.
Bierzemy. <laughs> Tak. Hej, blondyna. Boże, ja czuję się jak na rodzinnym wypadzie. My, my spekulacje, co będziemy jeść. Jezu! A,
Po co tak?
a czemu się tak zrobiło? Bo tak ludzie, wiesz co, Lucyna, pozostawiają. <clears throat> Ludzie, ludzie pozostawiają i tak człowiek, wiesz, zdezorientowany.
Kanapeczki?
No tak, tak, tylko z ciemnym pieczywkiem.
Bezowy, nie lubisz chleb?
Tak. No ale przecież... A taki z dynią? Tam jest ładny z dynią. Żonko. Tak.
Tyle to jest mało.
No to nie. No to weź te... Ale tam masz taki z dynią. Tak. On ładnie wygląda. A do kiedy data? Do wczoraj? <laughs> Data do wczoraj. <clears throat> Po co?
O, ja muszę jeszcze weź tą sekcję. A bo...
Posłuchajcie, ja już jestem na lotnisku. Oczywiście Prosecini na przywitanie jest. Nie wiem, ile będę musiał na Sarę czekać. Mam nadzieję, że niedługo. Jezu, po co tak ryczeć? I z tego co wiem, to chyba samoloty już przyleciały. Ona nie będzie miała zasięgu. No ale jak zawsze znajdziemy się. Tak obstawiam. Czekam na nią. <laughs> Wiesz, że nikt cię nie kocha tak bardzo jak ja na tym świecie?
A ja nikogo tak nie kocham jak ciebie.
Moje miłości. <laughs> Ten dzień, że...
Prosecco jest. Jak on rwie!
Bo on bardzo, on bardzo... A to jest taka wariatka, która, wiesz co, kłócę się z nią bardzo często, bo nie idziemy tam, chodź.
Czemu?
Hades, chodź, bo ty jej nie lubisz. Wiesz, co ona robi? Tu są takie poidełka dla pszczół.
No.
I ona tam rozdrabnia chleb dla, dla ptaków.
Aha.
I kiedyś tam Hades poszedł i skubnął trochę tego chleba. Ja mówię, co pani robi? Przecież ten chleb pęcznieje gołębiom w żołądkach i dostają pypcia. Ona,
No ale ludzie tak robią.
Boże.
No.
I wiesz, i się z nią pokłóciłem i ona mówi, ten pies nie ma prawa tego jeść. A ja mówię, to jest moje osiedle. Pani stąd nie mieszka. Gdzie pani tu mieszka?
Jest.
Naprawdę?
Jak on ciągnie.
Tak, bo Hadesik! Zobacz, jaki malutki piesek, boi się ciebie.
Ha- Hades bardzo lubi.
Jezu! Ta...
Ale to tak jak Sisi. On...
Tak.
Moja Sisi taka jest. Dobra, nie, nie, nie bierz go.
Nie, chodź, nie strasz.
Nie strasz, bo małe pieski takie są, że nie ten.
Chodź. I to jest moja stała trasa tutaj. Ja sobie idę zawsze pod tą wierzbę.
No.
Idziemy pod tą wierzbę teraz. Hades! Tutaj chodź z ciocią, z Sarunią.
A jakbyś go spuścił ze smyczy?
Nie, on by nie, on by uciekł, on nie ma takiego.
Uciekł.
Ja go nie miałem od dziś.
Ale on by cię nie słuchał, myślisz?
Nie, nie. On wrócić by wrócił, Ale... O, o. I trzepie.
O, ale jak, jak Sisi tak trzepie, to wiesz jak.
Ale Iwi, wiesz co robi? Moonwalka. Ona nie umie tak. Kiedyś zobaczyła u Aresa, że tak robi. I...
Ale Sisi też nie wykopuje, a ten jak drapnie, to kurde, aż ziemię czarną widać.
<laughs> On bardzo jest teraz pobudliwy. Ruszymy sobie.
Jezu, powiem wam, powiem wam tyle. W Polsce jest całkiem inny klimat. Jest tak dużo tej zieleni i jest tak przyjaźnie i tak w ogóle, nie wiem, pięknie, nie wiem jak to. No to jest dom, to jest dom, to mi przypomina dom.
Tak.
Jakoś czuję się
Chodź. Nie bój się, ubierzemy. Ale tu jest ładnie, tu jest w ogóle ładnie ogólnie.
i w ogóle jest ciepło, jest ciepło, jest inny klimat.
Chodź, Hadesik.
Ja czuję nawet inny zapach.
Tak.
No.
To, to Hades.
Dobrze.
To Hadesik.
Hadesik. A Łukasz mi wyciągnął przed chwilą z zamrażarki pięć, pięćdziesiąt kilogramów pierogów.
<laughs> Pokażemy to. Pokażemy później.
Ale idziemy, ale y, wrócimy, pójdziemy do Rossmanna, bo muszę sobie kupić takie essentials, czyli jakiś dezodorant i w ogóle śmietanę do pierogów i zobaczymy, co dalej.
Tak. Tak. I tyle. Idziemy z nim na spacer. Na razie się żegnamy, bo mamy dzisiaj napięty grafik. Dziecko w raju. Ona nie widziała polskiej wędliny.
Widziałam, tylko że nie aż taki wybór.
Będzie sobie teraz wybierać.
Jak tutaj pachnie. Czy ty, czy wy wiecie, jak tutaj pachnie? To nie jest to samo w U K.
A to jak ślina, to jak ślina leci.
Ja, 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 już, ja już ociekam. <laughs> Mam dla niego coś mega specjalnego.
Boję się.
Nie. Pierwszy prezencik to jest coś, co Łukasz bardzo, bardzo lubi.
No. No.
Wiem, że Łukasz bardzo kocha rozświetlacze, więc mu kupiłam najnowszy rozświetlacz od, Char- od Charlotte Tilbury.
Charlotte!
Zobacz sobie go, bo on jest w tych czterech kolorach.
Jezu. Już patrzę, jak Charlotte bardzo lubię.
No oczywiście. Ja nawet jak spojrzałam, to mówię, zobacz, a, zobacz, zobacz na opakowanie, Łukasz. Patrz.
O Jezu, ono jest glitterowe!
Patrz, patrzcie na to.
Pokaż, musimy znowu incepcję zrobić.
Patrzcie na to. To się przemieszcza ten glitter.
Ale wiesz, że mi będzie szkoda tego używać. Ja mam zawsze tak.
Ale nie, bo to nawet chodzi o lusterko.
<gasps> O Jezu.
Tak to wygląda, pokaż.
Nie, ja pierwszy muszę do mnie pokazać.
No.
Ten pillow talk. A ja chcę to, ja to.
To jest Pillow Talk. Dla jaśniejszej cery.
Jezu, jakie śliczne to jest. Ale to, puzdro, to jest wygryw życia, moi mili.
No.
Zobaczcie.
No, to jest ten najnowszy.
Je. Ale ja, ja muszę...
A, te, a teraz drugi prezent. Chciałabym, żebyś, usi- żebyś usiadł.
Już tylko sobie odłożę rozświetlacze.
Ja sobie, ja sobie tutaj położę kamerę,
Położysz. Ja też.
bo to jest mega coś special. Ale chciałabym, żebyś był w kamerze. Więc może usiądź tu.
Dobra.
Dobra.
I zrobię coś mega, mega specjalnego. Nie wiem, czy wiecie, ale ja i Łukasz mamy tak wspaniałą przyjaźń i miłość między sobą, że my wierzymy, że na stare lata będziemy ze sobą nawet mieszkać i będziemy po prostu siebie wspierać zawsze.
Mieszkać, tak. A to nie, nie są marzenia, to są plany już.
To są już plany.
Tak.
I takim jednym planem jest między innymi
Dostęp do twojego konta?
nie oświadczyny.
Mm. Kurwa! Kurwa! Samantha!
To jest, to jest promise ring, promise ring
No.
od Pandory, którego szukałam i który jest najnowszą edycją.
Proszę, czy to jest... O Jezu.
Czarne serce z kamieniem. Przyjmujesz?
Ja nie chcę płakać.
Kocham cię, kochanie.
Ja ciebie też kocham najbardziej, najbardziej, najbardziej.
Ale wiesz, jak dobrze, że ty mi dałeś ten pierścionek, bo dzięki temu pierścionkowi ja wiedziałam, jaki ty masz rozmiar.
Ale posłuchajcie, ja zawsze...
To jest, słuchajcie, to jest czarne serce z kamienia, z Pandory.
Tak.
Ja wiem, że Łukasz, u, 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 tak, to jest twój ulubiony kolor i to jest promise ring ode mnie.
Ja kocham czarny. Tak. Okej, okej. Jest to najcudowniejsza rzecz świata, którą mogłem dostać.
Serduszko.
Ale opakowanie daj.
Proszę bardzo. <laughs>
Jestem happy! Happy, happy, happy.
Wszystkiego najlepszego, kochanie, moje piękne.
To dopiero dwudzieste trzecie urodziny, to wiesz. Jest.
No, jeszcze się, jeszcze się dużo wydarzy.
Patrz.
Leję.
Patrz.
No i przywiozła Hadesik, zobacz, taki czarny taki pierścionek jak ty.
Przywiozła nam pogodę z Anglii Sara. Tak.
Piękny psiuniuś.
Tak. Chodź, wyłączamy, musimy My z Sarą przeszliśmy sobie tripem mojej, mojej wędrówki pracowej i Sara się tu zachwyca nad, nad tym, jak puszczę, puszczę tak naokoło.
Zieleniną, pięknym, pięknym, pięknym parkiem.
Tak. Jest.
Bo te, bo słuchajcie, u nas też są parki, tylko że te drzewa też troszkę inaczej wyglądają, nie?
Tak.
Sosny piękne, yy, nawet nie wiem.
No jest różnorodność.
U nas są dęb, u nas, u nas są dęby przede wszystkim.
Tak, liściaste takie.
Liście, a, a, tu, a tutaj tak.
A tam buki, buki tylko są najczęściej w Anglii. Są te lasy bu, Bukowina tak zwana.
No. My teraz idziemy na spray tan. Ja jestem zmyta z makijażu, wykąpana, także jestem gotowa.
A ja cały, cały dzień mam ten make-up.
Cały dzień dla ciebie make-up. Ja, ja, najgorszy vibe, który krytykuję, czyli jak nie ma słońca, założyłem okulary.
No.
Zawsze mnie to... Ale dobra, wysrane, raz na jakiś czas można.
Ja bardzo często oglądam, jak ja oglądam Łukasza vlogi, to bar, al, albo nawet jak gadamy, on czasami do mnie dzwoni, na przykład idzie z pracy i on do mnie dzwoni i ja rozpoznaję te miejsca, to jest w ogóle szok, że ja nigdy nie byłam w Radomiu, ale znam te miejsce, to jest w ogóle szok.
I ona rozpoznaje te miejsca. Tak. Tak. Mamy strasznie dzisiaj aktywny dzień. Posłuchaj. Zobacz, ile my już jesteśmy na nogach.
Na nogach. No. Trzy godziny tylko spania, a intensywnie non-stop, nie?
Tak. Tak, Jezu, niedługo nie będę opalony przy tobie.
Ja najczarniejszy.
Tak.
Nie no, może nie tak jak dla tych fitnessiarów.
Bo to będzie brzydko wyglądać, bo to wtedy tak wygląda...
Nie. Ja chcę, ja chcę mieć glow, ale takie ciemne glow.
Tak.
Jakbym przyjechała, nie wiem, z Turcji dwa tydzień temu.
Tak.
Coś takiego.
Tak, tak zrobimy. No one ci dobiorą.
No.
A mi się w ogóle poki...
Tylko ja się trochę wstydzę, słuchajcie. Bo ja dawno nie miałam spraytana, że ktoś mi robi i ja muszę być tak naprawdę nago.
Nago.
E, bo ja sobie zawsze sama robię, nie? Albo jak chodziłam na przykład, jak chodzę do, w U K, to my mamy takie maszyny, które robią ci spray tan i które mówią obróć się tak, obróć się siak, teraz tak, teraz tamto.
Nie, u nas w Polsce wszystko ręcznie robią tym natryskiem.
A tutaj ręcznie, ale ja się trochę wstydzę, nie?
Nie no, przestań. Przestań. Jeszcze ym, to dziewczyna ci będzie robić. Ona do mnie już od, od wczoraj wydzwaniała, ja nie wiedziałem kto to.
No. No.
Już od wczoraj wydz...
Na potwierdzenie.
Tak.
Idziemy wymienić pieniążki, bo ja mam cały czas funty. <laughs> Także muszę wymienić pieniążki i ten. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Ile ja w tym samoopalaczu myślisz? osiem godzin?
Ja, ale pójdziesz spać, pójdziesz w tym spać. Położymy ci jakiś stary koc na łóżko, żeby nie ubrudzić pościeli.
No. Tak, żeby nie ubrudzić.
I tak zrobimy. Zaraz będziemy na, na starym y, mieście, na, na rynku. Zaraz zobaczysz. Chcę zobaczyć twoją reakcję.
Dobrze. Ja bardzo jestem... Ja w ogóle, dla mnie Polska jest piękna. Na pewno Polska jest piękniejsza niż U K. Pod tym kątem, że jest więcej zieleni, jest więcej e, architektury.
No jest, zdecydowanie. Zobacz jak tu. No.
Architektury, wiesz.
Tak. Nawet jak dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jak jechaliśmy samochodem, to Sara mówi, Boże, jakie ładne domy, nawet jak są niewykończone.
W Anglii wszystko wygląda tak samo, no nie? No. No bo w Anglii wszystko wygląda tak samo. Wszystko, wszędzie jest czerwona cegła, a tutaj jest...
Tak. Tak. Tu jest ratusz miasta.
Mhm.
Tu jest ratusz miasta
Pięknie. Ja mówiłam Łukaszowi, że przy-, chci-, chciałabym przyjechać jeszcze w tym roku i chciałabym pojechać do mojego miasta.
i do twojego miasta rodzinnego. A ja od razu approved. Nie ma dla mnie problemu.
No.
Dobra, kończymy to na tą chwilę. Odezwiemy się.
Zobaczymy, co później.
Tak, bo my sobie musimy pogadać. Tutaj... Pr...
Halo, halo. Ja już opalona, troszeczkę jak Dalmatyńczyk, bo nas złapał deszcz.
Halo, halo. Tak. Nieprawda, chodziłaś jak kaczka.
No.
I robimy test. Posłuchajcie tych pierogsów, które obiecałem Sarze.
Jest ich parę kilo. Mam nadzieję, że zje to dzisiaj do, do rana.
Jasne. Ale pachną.
Ty jesteś wybredna w pierogach y, ruskich.
Jestem, no.
Bardzo.
Za mało cebuli, za mało pieprzu, ale to jest...
No. No. Chcesz pieprzyku?
No.
Już ci podaję.
Ale wiesz, co jest czuć?
No.
Że są domowe.
Tak, tak. Posłuchaj, wiesz, ona to robi na handel, więc jest to bardziej mm, neutralne.
Takie... Mhm.
Ona sprzedaje, ona naprawdę. Te z mięsem też sobie spróbujemy może yy, później.
Wiesz, ja się zawsze będę sugerowała pier, pie, pie, pierogami, tak, to co mi moja babcia z Ukrainy robiła.
Smakami dziecka, dzieciństwa. Tak. Ale kiedyś dużo bardziej ta pieprzność z pierogów, ale wiesz, nie każdy znowu y, lubi, bo dużo dzieci lubi też pierogi y, ruskie. Dużo dzieci je pierogi ruskie i, i one dlatego są troszkę bardziej jałowe.
Ale czuć, że są dobre. No, bardzo dobre.
No, a ciasto? Bo ono jest też odmrożone, inaczej by...
Nie jestem Magdą Gessler. <laughs> Kupię w polskim sklepie, jak mieszkam w U K, <laughs> więc wiesz.
Tak. A ja pro... Jas.
Nie będę wybrzydzała. Nie będę wybrzydzała.
No i, no i dobrze. Zobaczcie, jak ona jest opalona. Już nie jestem taki bardzo opalony. Już wyglądam dużo bledziej przy tobie. Już wyglądam dużo bardziej blado.
Chciałbyś pieroga? Chciałbyś pieroga ode mnie? Dopiero co się na mnie darłeś.
On by chciał twojego pieroga.
No na pewno. Dopiero co się na mnie darłeś.
Oni mają, oni mają hate-love relationship.
No. No widzę właśnie, że on taki, wiesz, jak typowy facet.
Tak, on roz, roztrwonienie. O, ja też byłem na solarium. Ostatni raz już. Po raz trzeci ostatni raz. Moja mama mi powiedziała, że będę miał gruby brzuch, mi się nie wklęknie, jak schudłem, bo chodzę na solarium i kolagen mi się tam nie wiąże. Tak mi powiedziała.
Twoja mama?
Tak.
A to jest sprawdzona teoria?
Nie wiem, pewnie nie podoba jej się, że mogę mieć raka skóry i tym podobne.
A. No bo to nie jest zdrowe.
Więc wiesz, no nie jest zdrowe.
A nic nie jest zdrowe.
Ale ja się opalam na filtr, Sara. Ja na piętnastkę się opalam. O mój dobry Boże, czy wyglądam jak wrak człowieka? Niekoniecznie, bo mógłbym wyglądać gorzej, gdybyśmy się nie ocknęli. O której godzinie? Żeby iść spać? Takie mieliśmy gadki, rozmowy.
No co, o, o trzeciej dopiero żeśmy szli prawie nad rzekę w nocy.
I my, my mieliśmy w ogóle wczoraj fazę idź sobie, iść sobie na borki. Ale zawróciliśmy w pewnym momencie i dopiero poszliśmy spać. I s...
Bo już jak, jak już te ptaki zaczęły tak śpiewać, to już mówimy, dobra, lepiej...
<laughs> śpiewać to było to... Y, zakrawało katastrofę.
No.
Więc wróciliśmy, poszliśmy spać.
Teraz jesteśmy w całkowitym zorganizowaniu w dziesięć minut. Po co my się pakujemy parę dni wcześniej, Sara?
No ale gdybyśmy tego wczoraj nie zrobili, to by było.
Posłuchaj, posłuchaj, zobaczcie na tą księżniczkę. Po co się pakować parę dni wcześniej, jak można zrobić w dziesięć minut? Z rana.
Tak.
Z rana w dziesięć minut, rach, ciach, pyk. Zaczynamy dzień metamorfozy Sary. Korekcja płci. Yy,
Pokaż, jakie ładne kwiatuszki dla mamusi.
tak, zobaczcie, to jest nawet taki motylek.
Ja z motyleczkiem.
Zaczynamy jej metamorfozę, zmiana płci, korekta płci. <laughs>
Tak, bo ja już teraz, ja już, ja już, ja się, ta, ja się nawróciłam.
Ona chce być moim chłopakiem. Tak, nie, robimy dzisiaj włosy. Wieczorem mamy ognisko. Mm, i, I mówię, ten dzień bardzo szybko minie, jak każdy inny. Tylko ty się dużo wysiedzisz, ja się dużo nalatam.
No. Ja będę spać na tej, ona ma jakąś kanapę, to ja się prześpię w tych foliach.
Tak by. No. Jest w polu. Tak, Karolinka po nas przyjedzie, bo my z tymi tobołami. I mówię, no i zobaczymy, co, co dalej.
Co to będzie?
Ja ten vlog kończę. Żegnam się z wami i do następnego.